Cześć załoga, z tej strony ahito, zapraszam was do kolejnego odcinka. Tym razem troszkę inna kariera, z tego powodu, że to jest Superliga. Temat Superligi jest od wielu lat, że wreszcie te najlepsze drużyny świata stworzą jedną ligę, która będzie na pewno dawać duże pieniądze dla tych zespołów, bo nie oszukujmy się, prawa telewizyjne, każdy widz chciałby zobaczyć taką ligę, gdzie Real Madryt gra z Bayernem, gdzie co weekend praktycznie w kolejce masz te wszystkie najlepsze mecze. Oczywiście w pewnym momencie mogłoby się to znudzić i szkoda tych pozostałych drużyn i wydaje mi się, że ta koncepcja nie jest najlepsza, bo jednak czeka się na takie spotkania, a tutaj masz co weekend, ale przez pierwsze lata to naprawdę dosyć dużo zarobią i przede wszystkim o to chodzi, właśnie o finanse i pieniądze. Ja chciałbym przeprowadzić właśnie taką symulację. Oczywiście widzieliście mnóstwo razy to na YouTubie, że takie właśnie symulacje były robione. Ja chciałem podejść troszkę inaczej i dać innego smaczka tej kariery. Z tego powodu, że wybrałem najsłabszy zespół tej mojej dwudziestki, którą wybrałem do Superligi. Zobaczymy, czy Lyon się zmieści. Wydaje mi się, że to jest zasłużony zespół, który mógłby kupić sobie taką licencję grania właśnie w tej lidze. I wydaje mi się, że to te kluby, które wybrałem, mniej więcej by się zgadzały. Oczywiście jest Leicester, które mogłoby prawdopodobnie nie być, ale wydaje mi się, że w tym momencie Leicester jest naprawdę świetną drużyną w Anglii i wydaje mi się, że szkoda by było, jakby na przykład w Superlidze nie występowało, bo takiego smaczku, takiego właśnie zespołu by brakowało. Ale oczywiście zobaczymy to za parę lat, czy w ogóle takie coś powstanie, bo w tym momencie Liga Mistrzów robi wszystko i FIFA, żeby nie doprowadzić do tego, ale wydaje mi się, że jak te kluby będą chciały, no to jednak ta Superliga powstanie. A jestem ciekawy waszego zdania, czy to jest właściwy kurs, żeby takie coś stworzyć, czy jednak wolelibyście na przykład zobaczyć Ligę Mistrzów cały czas, żeby była, ale w tych e, regułach, które w tym momencie FIFA chce wprowadzić, że na przykład drużyny, które są z top pięć lig, na przykład po ćwierćfinale, już mają zapewnione miejsce na kolejną edycję, co troszkę mi się gryzie z tym wszystkim, taką ideą fair play, no ale niestety w takich czasach żyjemy i wydaje mi się, że to wszystko idzie właśnie w takim kierunku dosyć niefajnym dla tych mniejszych klubów, no ale zawsze ci więksi będą rządzić niestety daną branżą i także Fifą. Jak mogliście zauważyć, zajęliśmy całkiem fajne miejsce w lidze, patrząc na to, że jesteśmy najsłabszą, a zajęliśmy wyżej niż na przykład poszczególne zespoły, to naprawdę dobrze o nas świadczy. Graliśmy formacją cztery trzy trzy z jednym cofniętym napastnikiem, tylko tutaj troszkę inaczej wypróbowałem niż na przykład w karierze Liverpoolem, z tego powodu, że nie mieliśmy defensywnego pomocnika, a mieliśmy środkowego pomocnika i tych dwóch środkowych pomocników po, pra- po lewej i jako ten środkowy mieli zostawać bardziej z tyłu, a ten jeden miał e, grać ofensywniej, dzięki czemu miał robić przewagę taką trójką ofensywną. Martial do nas przychodzi, zawodnik, który wydaje mi się, że powinien odejść z Manchesteru, bo troszkę się nie odnajduje tam i te lata lecą, a niestety ten zawodnik przestał się rozwijać.
Jestem ciekawy, czy wy też tak uważacie, że Martial powinien odejść i to by było lepsze dla Manchesteru, ale także dla niego samego, czy wolicie na przykład, żeby ten zawodnik cały czas grał w tym zespole, bo oczywiście Martial to nie jest zawodnik, który pójdzie za na przykład trzydzieści milionów, tylko przypuszczam, że za sześćdziesiąt, dlatego tu będą odpowiednie finanse na kolejnego zawodnika. Tu możecie zauważyć, że w tym roku dotarliśmy do takiego zwanego Pucharu Superligi, ok? Wydaje mi się, że tak, że coś takiego mogłoby się wydarzyć, że Super Puchar Ligi. A dlaczego w ogóle wybrałem Ligę Włoską? Z tego powodu, że w tej edycji nikt nie spada. I wydaje mi się, że to jest najbardziej taki szkielet takiej Superligi, czyli gdzieś dwadzieścia zespołów, dwadzieścia cztery, które będą grać właśnie w takim systemie, że nikt nie spada. Jestem ciekawy, czy będzie na przykład coś takiego jak złoty bilet, że na przykład mistrz Anglii wtedy wygrałby taki złoty bilet i na przykład mógłby awansować za drużynę, która spada. To by było nawet ciekawe, szczerze mówiąc. A tutaj co Koeman, Koeman zrobił, to nie mam pojęcia. Umtiti na prawej obronie to jest bardzo ryzykowna taktyka, ale wydaje mi się, że może on ma jakiś plan Aspas, Aspas na ataku zamiast Leo Messiego. Szczerze mówiąc, gardzi nami ten trener. Za każdym razem, jak symuluję tą karierę, jakimkolwiek zespołem, to zawsze czuję się taki: co jest, kurczę, czemu on nigdy nie wystawi tego najlepszego składu, tylko zawsze jakieś dziwne wynalazki, ale dzięki temu zwyciężamy, jak mogliście zauważyć, Aouar strzelił piękną bramkę na jeden do zera, później podwyższył prowadzenie na dwa do zera, no już mamy całkiem sympatyczny wynik, żeby tylko go utrzymać. Później wprowadziłem takich dwóch środkowych pomocników z tego powodu, że troszkę gramy zdecydowanym pressingiem i czasem się za bardzo męczą ci zawodnicy. Ustawiłem takich dwóch bardziej defensywnych zawodników, dzięki utrzymaliśmy środek pola i choć jedną bramkę strzelił, strzeliła Barcelona, to jednak daliśmy radę utrzymać ten wynik i wygraliśmy ten puchar Ligi Superligi. Więc jestem ciekawy, czy takie coś w ogóle powstanie, czy jeszcze taki oddzielny puchar będzie dla tych właśnie drużyn. No i Depay może dumnie podnieść właśnie to trofeum, nasze pierwsze trofeum w tej karierze, choć i nie spodziewam się, że tu będziemy walczyć o cokolwiek, bo patrząc na to, że przewidziałem trzy lata tej kariery, w pierwszym sezonie wygrał Liverpool, gratulacje dla nich, czy Jurgen Klopp najlepiej by poprowadził. W drugim sezonie także Liverpool zwyciężył, więc Lewandowski tam na pewno jest troszkę wściekły. Zobaczcie w ogóle, kto jest ostatni, zobaczcie, kto jest za nami tak w ogóle, to jest bardzo ciekawe, że te akurat drużyny są gorsze niż Lyon w tym sezonie. Oczywiście troszkę przebudowałem ten skład, na przykład Martial doszedł, który strzelił dwadzieścia dwie bramki i to, co się zmieniło na pewno u niego z tego powodu, że zmieniłem mu pozycję, czyli grał jako lewy skrzydłowy, który bardzo często schodził do środka i to pomogło mu się lepiej rozwijać. I zobaczcie także, że miał sześć asyst. No osiemdziesiąt milionów to jest bardzo dużo jak na Lyon, ale takie pieniądze mieliśmy, bo Superliga nam pozwala mieć takie pieniądze, bo tutaj takie pieniądze będą zarabiać właśnie poszczególne zespoły. No kurczę, bilety na przykład Lyon-Barcelona, ktoś powie, okej, tam za rogiem mam na przykład Juventus, Manchester City, ale jednak i tak, i tak szlibyście na to spotkanie. Cała Francja by przyjechała na takie właśnie spotkanie. Oglądać za każdym razem, oczywiście z P S G, Wielki rywal, który będzie prawdopodobnie wyżej na przykład od Lyonu, ale wydaje mi się, że przy odpowiednich transferach Lyon jest bardzo ciekawą drużyną. Pokazał to w poprzedniej edycji Ligi Mistrzów. Troszkę przez trenera, który jest takim dosyć fajnym, utalentowanym szkoleniowcem, który naprawdę może dokonać wielkich rzeczy. A tutaj, jak mogliście zauważyć, zakupiliśmy jeden transfer, czyli Varana. Zawodnik, który idealnie nam dopełni linię obrony, gdzie troszkę szwankowała, a patrząc na to, że poszczególne zespoły kupowały dwóch, trzech, czterech zawodników, a my stać nas było tylko na jeden, no to niestety spadliśmy troszkę w tej tabeli, ale przed Bayernem Monachium na przykład jesteśmy, więc taki mały sukces, a tutaj Simeone poprowadził Atletico de Madrid do zwycięstwa, więc gratulacje. Haaland w Realu Madryt, Hazard w Realu Madryt się odbudował, ha Haaland w Borussii dwadzieścia dwie bramki, Ronaldo cały czas w Juventusie, Neymar, Leo Messi oczywiście pokłócony z Koemanem, nie chciał w ogóle wychodzić na boisko, jak można zauważyć, bo praktycznie tych bramek nie ma i gra Aspas i Barcelona na pewno tam kibice płaczą w kącie, a Koeman jest zadowolony z właścicielami tego zespołu, bo Messi nie gra, więc na przykład jakieś kary tam może nie zarabia, czy coś w tym stylu, więc jest lepszy budżet, no ale to już temat na inny oczywiście odcinek. osiemnaście bramek Depaya to pokazuje, że jest naprawdę solidnym zawodnikiem. Martial, który się odbudował i ten skład naprawdę wygląda bardzo fajnie. Mamy wielu utalentowanych zawodników, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że taki materiał wam się spodobał. Jak tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie ten kanał po więcej materiałów. Ja się z wami żegnam, cześć, cześć! Miłego dnia.